Yo, siemano, z tej strony Ramiro Kwiatkowski. Dajcie tu suba i lajka. I chciałbym wam powiedzieć, że jest daily aż do końca wakacji. Już wczoraj się zaczęła, wczoraj wleciała piosenka. I od wczoraj się zaczęło daily i tak do końca wakacji jest daily. Będą się pojawiać filmy gamingowe takie z gier związane z muzycznymi. Będę robił piosenki, nie wiem, 24 godziny. Muzyczne też rzeczy, filmy będą. Piłkarskie też będą, więc no i takie filmy będą się pojawiać. Gamingowe, muzyczne i piłkonożne. Może też koszykówkę, nie wiem. Filmy sportowe, filmy muzyczne i filmy gamingowe będą się pojawiać na tym kanale. Zostawcie suba i lajka i narła. Do końca wakacji jest daily. Więc to jest drugi film, drugi dzień daily. Więc dajcie suba i lajka. Narła. Nie mówiłem, o której będą się pojawiać filmiki, ale może od tak 20, o 20 będą się pojawiać filmy na moim kanale. Codziennie aż do końca wakacji będzie daily, więc zostawcie suba i lajka i narła.